Profesjonalny warsztat lakierniczy. Jo. Jest malowanie tutaj grane. Ciach na czarno. Pełna profeska. Lakiernik, rudy warsztat. Bo obrus w sumie i tak chuj wystaje. Lecimy.
Pierwsza warstwa. Na razie wygląda chujowo, ale będzie fabryka.
W szoku jest ta beta. Malowańska, część dalsza. Gruz Works. Będzie double tune robiony. Będzie kozak. Będzie kurwa piękne. Tylni zderzak jest właśnie malowany, jeszcze zostanie przedni i będzie skończone. I któregoś dnia wyszlifować maskę, wypolerować znaczy się. I będzie kurwa japoński gruz z Niemiec. Essa. Dwa. Co? Chuj z wertepami. Panowie, zgubiliśmy listwę. Chuj z listwą, chuj z kierownicą. Jest kurwa tuning grany, Desperados naklejka, ciach. Wygrywa i czwarty set. Jo, zajebiście wygląda to. <laughs>
Mija równy kurwa jebany tydzień rozbierania tego śruta Vito, pierdolone gówno kurwa. Jak nie chłodnica, to zaślepki w bloku nie było, teraz leci kurwa z głowicy, muszę znowu to gówno. Jebany Mercedes-Benz, jebać te kurwy.
Nowe Furini. Upierdalane w lesie. E trzy sześć jeden osiem w gazie.
Oh yeah, lecimy tu.
Upierdalanko w lesie jest robione. Dokurwiatorskie drogi.